Nie jest strzelna. Da się przebić. Ale tutaj zacznie się dopiero prawdziwa przygoda z takimi bytami jak Konfederacja, czy być może Braun, jeżeli się tam dostanie. Więc to, to, to się ta, tak działa. Klika tutaj mocno, trzyma łapę nad. A co Pana zdaniem ustawiło nam ten układ? Jaka jest jego geneza? Jeśli chodzi o te teoretyczne rzeczy, o których mówiłem, to one w Polsce mają taki swój pierwszy objaw pozornej rewolucji, która była związana z okrągłym stołem, bo to był e, moment, w którym ukształtowały się obecne elity Trzeciej RP. Ale wie pan, jak to trochę brzmi, jak taka obsesja właśnie tych środowisk bardziej prawicowych na temat tego nieszczęsnego okrągłego stołu, tej, tej nocy, z Magdalenki, jak oni tam wszyscy piją wódkę i ten Kiszczak, to wkoło, i to w koło, i w koło, i w koło, i ile można, wie pan. To trochę jak taka teoria spiskowa zafiksowanych ludzi. Tak, jestem świadkiem wspomniania się coraz bardziej różnych spiskowych teorii. Natomiast tutaj porozmawiamy o faktach. Po połowie lat 80. w stanie wojennym Solidarność traci impet. Również władza zastanawia się nad tym, co dalej z tym zrobić, bo dochodzi do marazmu. Czyli nawet nie ma wojny, czyli nie ma po jednej stronie motywacji walki, a po drugiej oporu. Zaprasza pan pułkownik Lesiak z SB, Jacka Kuronia, do siebie na rozmowy. I do tej pory historia jest co do tego nie jest bardzo zgodna, kto komu zaproponował, ale propozycja przyjęta zresztą przez Kuronia była taka. Możecie być dokooptowani do władzy, opuścimy troszeczkę napięcia społecznego, bo może być wojna i tak nie wiadomo, co tam będzie, tak jest rewolucja. Pod warunkiem, że wyczycicie się z elementów patriotyczno-konserwatywnych. Jak, jak wspomnieliśmy... To z połowa lat 80. połowa lat 80. ta propozycja zostaje przyjęta i Solidarność dzieli się na tą robotniczą, związkową i dysydencką. Zaczynają być wypuszczani główni... Wódcy Solidarności z więzień e, na wolność i robią alternatywną strukturę do podziemia związkowego. Czyli taką dysydencką, oficjalną, piszącą różne dezyderaty do władzy, itd. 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 Tworzy to uwielbiającą platformę do tego, żeby uznać ich za przedstawicieli społeczeństwa. Z parasolką solidarności. Na Czyli na tworzącym się polskim państwie podziemnym komuniści nakładają takie swoje quasi patriotyczne państwo podziemne, z którym mają lepsze relacje. Czy znaczy, tam nakładają? On, ta oferta została przyjęta ze zrozumieniem i z ochotą przez tę, tę część Solidarności, lewicowo-liberalną, można tak powiedzieć. I od tej pory ta część solidarności zajmuje się nie walką z władzą, tylko walką z tą podziemną solidarnością. I tam pan Kuroń, tak? Kuroń, Michnik to są główne, i pan Geremek to są główni rozprowadzacy te, tego układu. W związku z tym tam się zaczyna pisanie o tym, że ci związkowcy to kradną składki, że to tam naprawdę to wszyscy wiedzą, kim oni są, że, po co się gdzieś w podziemiu, że demokracja wymaga jawności w stanie wojennym i tak dalej. W każdym razie kształtuje się taka, oni się wybijają na tego rodzaju elitę. I teraz tak, Kuroń w trakcie głosu powiedział genialną rzecz, że władza zmienia się tylko na dwa sposoby. Albo zrewoltowany tłum wpada do pałacu i wiesza króla i gilotynuje jego dworaków, albo władza zaprasza lud do siebie na rozmowy. jesteśmy świadkiem tego drugiego rozwiązania.